Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku zabieram Was do luksusowego kurortu przeznaczonego tylko dla dorosłych. Premier Le Reve, położonego w prestiżowym regionie Sahl Hasheesh nad Morzem Czerwonym. To elegancki hotel stworzony z myślą o osobach, które cenią sobie ciszę, komfort i najwyższy poziom obsługi. Premier Le Reve to hotel, który spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających gości. Położony bezpośrednio przy prywatnej, piaszczystej plaży z pomostem, oferuje idealne warunki do relaksu nad ciepłymi wodami Morza Czerwonego. Parasole, leżaki i ręczniki dostępne są bezpłatnie, a widoki o zachodzie słońca zachwycają każdego dnia. Obiekt dysponuje 370 luksusowymi pokojami, w tym 12 przestronnymi apartamentami, które zachwycają eleganckim wystrojem i nowoczesnym wyposażeniem. Goście mogą liczyć na komfortowe łóżka, klimatyzację, minibar, sejf, zestaw do parzenia kawy i herbaty oraz balkon lub taras z widokiem na morze, baseny lub pięknie zagospodarowany ogród. Na terenie hotelu znajduje się 4 baseny odkryte oraz basen kryty usytuowany na 5. piętrze, z którego roztacza się przepiękny widok na okolice. To idealne miejsce do relaksu zarówno w letnie dni, jak i podczas chłodniejszych wieczorów. Dla miłośników aktywnego wypoczynku przygotowano siłownię, boisko do siatkówki plażowej, bilard, tenis stołowy oraz rzutki. Codziennie organizowane są również animacje i zajęcia sportowe, a wieczorami goście mogą wziąć udział w eleganckich wydarzeniach rozrywkowych. Hotelowa oferta gastronomiczna to prawdziwa uczta dla podniebienia. Goście mogą korzystać z licznych restauracji, zarówno w formie bufetu, jak i à la carte, gdzie serwowane są dania kuchni międzynarodowej, włoskiej, azjatyckiej i śródziemnomorskiej. Bary przy basenach i plaży zapewniają orzeźwiające drinki i przekąski przez cały dzień. Dla pełnego odprężenia hotel oferuje luksusowe centrum spa, które zaprasza na zabiegi odnowy biologicznej, masaże, talasoterapię oraz sesje w saunie, jacuzzi i łaźni tureckiej. To idealne miejsce, by zadbać o ciało i umysł. Dodatkowe udogodnienia obejmują całodobową recepcję, kantor, pralnię, sklepy z pamiątkami oraz centrum biznesowe. Goście mają również dostęp do bezpłatnego Wi-Fi w lobby i ogólnodostępnych przestrzeniach. Premier Le Reve to hotel dla dorosłych, co gwarantuje spokojną atmosferę i najwyższy komfort wypoczynku. To doskonały wybór dla par oraz wszystkich, którzy szukają eleganckiego miejsca na romantyczne wakacje lub relaksujący pobyt w luksusowym stylu. A wy? Byliście już w Premier Le Reve? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrybować nasz kanał, by nie przegapić kolejnych recenzji najlepszych hoteli na świecie. Do zobaczenia!